Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiejsza Ewangelia wzbudziła takie myśli we mnie, bo ja w ogóle bardzo lubię te różne przypowieści i porównania Pana Jezusa, bo one są bardzo obrazowe i takie konkretne i dopasowane do tamtych czasów, ale też współcześnie również można to sobie wyobrazić czy zrozumieć. W dzisiejszej Ewangelii Jezus mówi między innymi o tym, że On jest bramą, przez którą ma się wchodzić i wychodzić, żeby dojść do, ja to rozumiem, że do nieba, ale w ogóle, żeby iść dobrą drogą. I też rozumiem tą dzisiejszą Ewangelię jako Ewangelię zwróconą też między innymi do liderów, do osób, którzy w jakiś sposób są odpowiedzialni za innych, którzy są tak zwanymi pasterzami, liderami, mają jakimiś przewodnikami, kierownikami i tak dalej. I dlatego, że Jezus mówi o tym, że jak ktoś wchodzi przez bramę, to owce słuchają Jego głosu, bo wiedzą, że to jest pasterz. Jeżeli ktoś się wdziera inną drogą, ja sobie tak pomyślałam, taki obraz mi się zrodził. Jeżeli ktoś wchodzi murkiem obok, to to jest podejrzane, to jest złodziej i rozbójnik, to jest ktoś, kto ma złe intencje. Jeśli ktoś wchodzi przez bramę i się zachowuje normalnie, to drzwi są mu otwarte i może po prostu wejść do środka. Więc to jest bardzo fajne porównanie. Myślę, że wszyscy w każdym czasie historii są w stanie zrozumieć, o co tutaj chodzi. I Jezus mówi, że On jest tą bramą. I jest to dla mnie taka informacja, że po prostu trzeba trzymać z Jezusem, żeby być dobrym liderem, żeby być sprawiedliwym, żeby być zrozumiałym dla innych, żeby mówić językiem, który rozumieją inne osoby. Trzeba być z Jezusem. Trzeba trzymać z Jezusem. I przypomniało mi się takie zdanie, które Jan Paweł II powiedział w Warszawie na kazaniu w 1979 roku. I ja tutaj przytoczę to, co on powiedział.
Człowiek nie może siebie sam do końca zrozumieć bez Chrystusa. Nie może zrozumieć ani kim jest, ani jaka jest jego właściwa godność, ani jakie jest jego powołanie i ostateczne przeznaczenie. I myślę, że to bardzo harmonizuje właśnie z tą dzisiejszą Ewangelią, że tylko w Jezusie możemy zrozumieć siebie i innych, a jeżeli rozumiemy siebie we właściwy sposób, to stajemy się po prostu normalni, bo w dzisiejszym świecie norma ma różne oblicza, różnie rozumiemy tą normę, ale Jezus czyni nas normalnymi i też daje nam to, daje nam zrozumienie siebie i jeżeli im bardziej rozumiemy siebie, czyli rozumiemy, kim jesteśmy, jakie jest nasze powołanie, godność, na czym polega bycie takim liderem, przewodnikiem, wówczas możemy wyjść do innych, bo mamy co dać i inni też nas rozumieją, bo to też rodzi pokorę, takie zrozumienie siebie rodzi pokorę, a w pokorze myślę, że człowiek jest w stanie dogadać się z każdym. I mam takie pragnienie w sercu, żeby rozumieć siebie i przez to rozumieć innych, ale rozumieć siebie właśnie w Chrystusie. Dla mnie to też pamiętam taką rozmowę z dziewczyną, jak pracowałam w Szwecji, z którą troszeczkę tak spotykałyśmy się. Jak ja jej powiedziałam to zdanie, dlatego że ona bardzo jakoś tak cierpiała z powodu takich swoich różnych problemów, to pamiętam, że jak spotkałyśmy się drugi raz, to ona mówi, że bardzo o tym myśli, że to jest niesamowite, że w Jezusie jestem w stanie zrozumieć siebie i tylko w Jezusie. Oczywiście, że muszę pracę włożyć swoją, współpracować z łaską Bożą. Różne są te formy współpracy. Dla niektórych osób to jest nawet jakiś rodzaj terapii. Ale to wszystko jest darem od Boga, po to, żeby poznać siebie. Jeżeli to jest w Nim zanurzone wszystko, to doprowadzi człowieka do prawdziwego poznania siebie i do tego, by być też dla innych, by inni mogli mnie rozpoznać jako człowieka Boga i przyjąć jako lidera.